Pani Ilona Antoniszyn-Klik z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dlaczego chce pani zostać prezydentem Wrocławia?
Z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że mamy bardzo wiele do zrobienia we Wrocławiu. Czekają nas ciężkie czasy, gdzie trzeba będzie podejmować z jednej strony trudne decyzje, a z drugiej, ale też prowadzić taką gospodarkę już inną niżeli do tej pory. Inne czasy, inne zarządzanie. A z drugiej strony potrzebne są kobiety w polityce i bardzo bym chciała tą misję spełnić.
Jest pani jedną z trzech kandydatek. Jak się pani czuje?
Byłam pierwszą kandydatką, dopiero panie dołączyły później, więc czuję się troszeczkę spełniona, że może zmotywowałam panie do tego, żeby właśnie uczestniczyły w tym biegu i muszę powiedzieć, że bardzo przyjemnie byłam zaskoczona. Mianowicie z tymi paniami dobrze się z jednej strony dogadujemy, z drugiej strony już widzimy szansę na współpracę po wyborach, także nie jest źle.
Jak ocenia pani swoje szanse? Według sondaży ma pani czwarte bądź piąte miejsce.
No to bardzo dziękuję. Według tych sondaży jest to dla mnie duży komplement, ponieważ PSL w mieście nie istniał jeszcze nigdy od momentu samego tego jak gdyby zmian transformacyjnych, to znaczy od 20 lat nie ma PSL-u we Wrocławiu, a szkoda.
Właśnie, dlaczego nie ma i jak pani ocenia kondycję Polskiego Stronnictwa Ludowego?
My mamy we Wrocławiu taki troszeczkę nieprawdziwy obraz PSL-u. PSL wydaje się tylko i wyłącznie partią chłopską. A PSL w innych częściach Polski jest ugrupowaniem, które ma 20% i ponad 20% poparcia i spełnia bardzo dużo zadań, które są właśnie zadaniami z połączenia zarówno obszarów wiejskich, jak i miejskich. Nie ma miasta bez wsi i nie ma wsi bez miasta. Nie można patrzeć tylko na wycinek naszego regionu i próbować się tym zajmować. Dlatego jest zmiana strategii PSL-u już od wielu lat, która ma pokazać i wreszcie też chcemy to przekazać naszym wyborcom, że my jesteśmy konserwatywną partią, spokojną, nie awanturniczą przede wszystkim, która jest w stanie współpracować dla dobra swojej gminy z tymi, z którymi trzeba współpracować.
Jaka jest zatem recepta PSL-u na Wrocław?
Dobre zarządzanie, patrzenie na wydatki, zmiana skali przyszłych inwestycji tam, gdzie się da, dopilnowanie społecznej strony Wrocławia. Takie, no, można by powiedzieć, wzbogacenie Wrocławia działalnością wrocławian. Już nie zewnętrzni inwestorzy, ale właśnie nasi wewnętrzni inwestorzy, zarówno inwestorzy społeczni, jak i inwestorzy gospodarczy powinni dla nas działać i wtedy będziemy bogatym, pięknym miastem.
Na początku listopada miały miejsce konwencje wyborcze Prawa i Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej. Kiedy doczekamy się takiej konwencji w wydaniu PSL-u?
Takie konwencje były, ponieważ my patrzymy regionalnie i też lokalnie. Uważamy, że te wybory nie mogą być wyborami partyjnymi. Tutaj są najważniejsze, to są te społeczności lokalne. Bardzo wielu PSL-owców jest też w stowarzyszeniach takich zupełnie regionalnych, ponieważ nie możemy tutaj robić polityki ogólnokrajowej. Tu musimy robić politykę taką, jaka jest na miejscu potrzebna. I dlatego akurat w sobotę byłam na otwarciu kampanii w Jeleniej Górze, była osobne otwarcie kampanii w Kłodzku, było osobne otwarcie kampanii na powiecie legnickim. Także tutaj bardzo staramy się być blisko tych problemów, które w danym miejscu są i nie możemy robić polityki ogólnokrajowej.
Pani największy sukces w życiu zawodowym?
No, muszę powiedzieć, że jestem wicewojewodą dolnośląskim i jest to bardzo trudne wyzwanie, ale z drugiej strony też sądzę, że sukces.
A z jakim kolorem kojarzy się pani Wrocław?
Powinien się kojarzyć z zielonym.
Dlaczego?
Powinien być ekologiczny, no, spokojny, otwarty i przyjazny dla swoich mieszkańców. Dlatego zielony.
15 sekund. Dlaczego wyborca powinien 21 listopada postawić krzyżyk przy nazwisku Antoniszyn Klik?
Chciałabym, żeby wybrał osobę zrównoważoną, która chce robić coś dobrego dla Wrocławia, nie kosztem nie wiadomo jakich wielkich nakładów, nie kosztem zadłużania, tylko kosztem dobrego zarządzania dla miasta i powinien promować kobiety.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.